Ła, a, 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 ja, au, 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 aj, aj, boy. Z biegiem czasu życie przestaje być proste. Nie jest tak łatwo, jak mogłoby się wydawać. Oj nie! Ciągnie do hajsu, a jak nie ma ciągnąć? Skoro go nie ma, nie możemy przecież ciągle udawać, że jest dobrze. Nie ma zapasu sił chęci, zaczynamy się różnić. Przestajemy na tych samych falach nadawać. Wydaje się nam, że wiemy, co się święci, a to sprawia, że ręce zaczynają nam opadać. Dla jednych życie na ziemi to piekło, dla drugich to wymarzony Eden. Mimo że do celu jeszcze daleko, szczęśliwy jestem, że jak na razie dotąd doszedłem. Lata uciekają jak piasek przez palce. Cieszę się, że mogę powiedzieć kocham cię tacie i matce. Zaciśniętą mam pięść dla tych, co w ciągłej walce, dla tych, którzy odeszli w górze dwa palce. O, nie łam się, będzie dobrze, wiem, łatwo powiedzieć.
Rano, jak wróciłem ze szkoły, był ten e, restart i no coś takiego, no i wcięło mi itemy.
Gdzieś w godzinach dwunastych, wiem, wiem, wiem.
I ja już normalnie nie wiem, czy wy tu zrobicie nową edycję, czy co, bo się chce po prostu grać jak, jak wiecie, restart.
Znaczy no to...
Znaczy jak znikają itemy.
Restart, restart musiał być, bo musieliśmy wyłączyć wymiany, bo ludzie tracili E Q.
No, no dobra, no ale no słuchaj, cały czas albo przejdziesz przez sektor, albo relogniesz i tak dalej i po prostu itemy wcina, no.
Znaczy nie wiem, jak teraz jest, wiem, że Kamcie pytał się na G G, czy już się, czy jeszcze się traci itemy przez przechodzenie przez sektory. Teraz będę to sprawdzał, gdzieś z pół godziny polatam za graczami, będę testował.
Aha, a. No dobra, no to tak, tak czy inaczej. Eee, czy odzyskam itemy? Pytanie.
Podaj mnie swój nick, proszę cię bardzo.
Już ci daję. Mm. To już chyba nie wiem, czwarty raz na tej edycji, no po prostu no nie mogę, no. Wcześniej...
No niestety.
Czekaj.
Nic na to teraz nie poradzimy, chyba że już Kamcie coś poradził, no ja tam nie wiem, jak on to zrobił.
Poczekaj, ja się zaloguję. Tu mam w ogóle e, mniej więcej chyba... Czekaj, ja jestem na spawnie? Nie, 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 no nie mam, nie. Ja biegałem sobie tutaj. Ech, ja, wiesz, bo ja myślałem od początku, że wy będziecie kazali jakiś filmik dać, czy, czy coś, bo a ja wiesz, dwadzieścia cztery na dobę nie, nie będę nagrywał, bo...
Nie, obecnie mamy, jakby to powiedzieć, okres testowy pluginów.
A. Taką edycję beta.
Znaczy no nie, nie na taką edycję beta, taką beta, ale normalną.
No, <laughs> no dobra.
Żeby następna normalna była normalna. No.
Dobra.
Dobra, to było mniej więcej E Q ze sk- o składzie.
No masz.
Mhm.
Y, Ja wtedy byłem, ja wtedy chodziłem, wracałem z sklepy, ponieważ wczoraj wieczorem klepałem się i wracałem do bazy i...
Dwa sety miałeś w E Q i cztery koksy, o to chodzi?
Y, y, tak, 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 tak. Miałem wtedy pięćdziesiąt chyba coś refili bodajże, chyba trzy perły gdzieś, nie, dokładnie jako nie pamiętam.
No. Kurde, ty kozaku, pięćdziesiąt pięć refili?
No co to jest?
No, no, no.
siedem koksów? To tak, to bieda to jest, co tam, panie, nie.
Wiesz. Nazwą Hełm Didos, no to trzeba być kreatywnym.
Znaczy nie, to było stypa, nie? <laughs> Ja taki głupi nie jestem. No i wiesz, i wracałem... O, jest.
Kurwa, zbugowałem się! Wróć! Puść! O, już.
O, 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 no. Mam nadzieję, że nas...
Uj, będzie ciężko.
Bo miejsca...
<laughs> Masz za dużo E Q.
Poczekaj. Chwila, bo ja to gdzieś odłożę to. No cześć. Zaraz. Dobra. Dobra, wiem jak to... A czekaj, nie, nie, nie wrzucaj, nie wrzucaj, nie wrzucaj. Ja, ja mam pomysł, jak to zrobię. <laughs> Mam nadzieję, że tu nikt nie przyjdzie tylko. Czekaj, nie, nie odkładaj do tej skrzynki, tylko ja to zrobię inaczej. Oby tu nikt nie przylazł. No dobra, to daj trochę do E Q, tyle <laughs> ile mi styknie.
Znaczy w sumie mogę do Endera też wrzucić, więc to nie ma problemu. Tak właśnie.
No, Ender, Ender mam zapełnione, na przykład czterdzieści cztery jabłek, koksy, bo wszystkiego nie noszę.
O, o. A jeszcze wody i łódeczkę i to wszystko.
O, jeszcze trochę. No, no, no dobra, no to, to dzięki wielkie.
To kilof może zbierz, co? Bo tam cztery trzy trzy leży.
Panie, ja mam w Enderze mam trzy, razem mam trzy, pięć, trzy kilofy, a szczęście nie działa na nic tutaj, także, znaczy no na diaksy, ale to takie, takie gówno, także fortunkę to ja palę w lawie, o.
Nie.
Bo nie wiem dlaczego jest wyłączona.
Wyłączona jest?
No wyłączona, na złoto nie dropi, niestety, no.
To nie wiem.
Dobra, a wiadomo coś o nowej edycji, bo tak...
Nic mi nie wiadomo.
Aha. No dobra, no.
Ja to mniej wie, ja to wiem mniej niż wy.
Aha. No, a ciebie akurat dosyć często, na, znaczy często, no S T V. Aha, to jest a serwer, a tego to ja nie znam, S T V to ja znam, serwer nie znam, nie wiem co to jest za ty. Pierwszy raz masz.
Zaraz zostaniesz z bani. Zobaczymy.
To wtedy tym bardziej nie będę <laughs> pamiętał.
No, ty myślisz, że kto ci oddawał itemki, jak S T V do ciebie przychodził?
A, ty oddawałeś, a, a to wy na tak.
On nie ma komendy, on jest helperem. On może tylko sprawdzić backupy, nie może otwierać.
Aha, no dobra, no to...
Żeby nie było czegoś takiego jak faworka przez, prowadzona przez Bastka.
Mhm. No, f- ale Basy chyba tylko klepał typa, bo on z nim grał przecież i Didosa dostał.
Nie, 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 nie.
Nie? Basy.
No była całkiem, znaczy tam, owszem, to też jest prawda, ale tam była jeszcze całkiem inna sytuacja, o której ja po prostu nie będę mówił, bo...
Znaczy, bo ja też mam jeden filmik, dostęp do filmiku, na którym też jest, może nie faworyzacja, ale, ale to w swoim czasie się dowiecie, bo tam kolegę próbuję przekabacić, żeby to udostępnił mi. No ale dobra, to ja, ja tutaj idę właśnie na klepę tam pod seję, także no.
No okej, okej. Dobra, to na razie.
No dobra, no cześć, dzięki.
User left your disconnected. Sound resumed.
Ej, P Z jesteś? Weź się szybko odmutuj.
Mhm.
Ej, dali mi te itemy wszystkie, człowieku, te co miałem wcześniej.
A gdzie ty jesteś?
Szybko, przy- za tą, y, kawałek za tą piramidą, nie? Chodź tu, bo ja nie mam miejsca, w skrzynce leży, kurde, cztery czy trzy kilo.
Kordy.
E, tysiąc osiemset czterdzieści pięć na tysiąc sześćset dziesięć. Za tą piramidą. Oni mi tak o za nic po prostu dali, ci mówię, to są takie debile. I tu jest Selwe.
Pff, nagrałeś to?
Tak, nagrałem to. Selwe jest tu, chodź tu. Czekaj, bo mamy modę. Patrz, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Ja mam cały Ender trzy setów, człowieku, koksów to ja mam już ile? osiemnaście. Dwa staki refili prawie.
Ej, dasz mi jakieś koksy, nie? Ja mam pięć. I trzy w wenderze. I daj jakieś perełki, bo ja mam tylko siedem.
Dobra, dobra. No tylko siedem, ja mam dwanaście wszystkich, bo...
A sety masz, bo mi se, ja nie mam setów, tyle że mi się zapełnia.
No, no się czekaj, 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 czekaj. Chwila, wezmę... Nie mam miejsca na nic tutaj praktycznie. Kurde, szkoda, że to...
A co z tamtymi itemami?
On mi to oddał wszystko, o, podwoiło mi się tak jakby. Weź to, nie wiem.
A jak ci, on ci to sprawdzi zaraz, wiesz o tym?
Nie sprawdzi. Człowieku, ja, ja znam tą administrację. Dobra, słuchaj, ja nie wiem, jak to mam ogarnąć, bo mam... Czekaj, ma, masz miejsce w Enderze?
Mam.
To masz na...
Cztery sloty.
To, to... Mm, to masz... Ale mi nie oddajesz potem.
Fucie pan. No to ale nie wszystko, ja też coś chcę.
No dobra, trochę ci wiesz, dam, nie? Ale mówię, żeby nie było, że, że ci to daję, ja ci to udostępniam. Dobra, ale poczekaj, na klepę wezmę parę setów. Boże, ja myślałem, że tu wiesz, pogram, nie? A w ogóle to ja dalej to nagrywam, nie? Także potem rzucę na neta.
Pozdrawiam.
<laughs> Masz, nie wiem, takie duperele tam dwa złota. W ogóle mam podwójnie te miecze z lootingiem, z knockbackiem.
Pff, dawaj, idziemy.
Oj, ta administracja. Dobra, cały ender kurde setów.
Pięć dwójkę ktoś będzie się... Lepiej pięć dwójkę wziąć, czy...
Te...
Czy siedem złota? Pięć dwójkę.
Pięć dwójkę, co? No dobra, złote to <laughs> ale takie Żydy.
Lecimy.
<clears throat> Czekaj, endera zbiorę. Ej, chodź jeszcze na chwilę.
Ja jakieś endery, ja mam tylko trzy.
Chodź tu, trzy. Ja też mam trzy, dobra, ale mam jeszcze w enderze.
Miałeś dziesięć w skrzynce.
Dobra, wiem, w enderze mam.
Dobra, lecimy.
Ej, chodź tu.
A ja mam przy sobie jednego.
Chodź tu się pożegnać. No, także widzicie, jaka to jest administracja na MyHardzie. No, no, także...
No easy też tak zrobiłem, nie? Zaraz idziemy na klepę wycinać ludzi, nie?
No. Cicho, cicho, o, ty, o tym na razie nie.
Może dam wam coś. Kupiłem sobie taką maszyneczkę sześćdziesiąt giga na sekundę, człowiek, nie?
Dobra, dobra, nara, nara.
I tam ci spiki padają, nie?
<laughs> Nara.
Wszystko easy.
Time you spend on me, I spend mine on being free. On a flight to N Y C, I see you and you see me. I wonder why, why you need to lie. When you see me cry, when you see me shy, when you see me high, when you see me die. Where we from, you don't know. You will know where we will go. Yeah, I'm here, where are you? There's nothing we can do. We up in here with one thing on mind, let's leave with something. Then we play still Drake, my way all day. In beats by Dre, then we go and get buzzed, get drunk, get drunk, get fucked up. I am S Y, no lie, at least you get to witness. Kill so many songs, you think I have a hit list. That's straight, where we love your money business. 'Cause we young and we get money.